Mamy włosy, mamy kłopot. Tracimy je, mamy jeszcze większy. Żadna nauka nie znalazła jeszcze dobrego rozwiązania na ten kłopot, ale walczy. W połączeniu sił medycyna estetyczna, kosmetologia i fryzjerstwo zaczynają razem stosować nowe rozwiązania. Jednym z nich jest derma roller. Właśnie w tym filmiku pokażę, jak się go stosuje, a Piotrek będzie żywym przykładem, mój model, efektów, jakie po nim można uzyskać. Przenieśmy się do studia. Przed rozpoczęciem zabiegu należy dokładnie umyć głowę. Do samego umycia głowy biorę szampon stymulujący porost. Wybrałem go sobie z firmy Simply Zen. Nie będę o niej dłużej opowiadać. Jest to jeden z bardziej efektywnych szamponów, który polubiłem zarówno ja, jak i Piotrek, którego myję. Bardzo ważne jest, żeby wybrany przez nas szampon maksymalnie usuwał substancje z głowy. Dlatego albo może być to szampon oczyszczający, albo do skóry przetłuszczającej. Najlepszy jest jednak stymulujący porost włosów. W przypadku pań, które często stosują lakier albo inne produkty do stylizacji, których wymycie jest dużo trudniejsze. Wtedy na pewno warto położyć duży nacisk na to, jaki szampon stosujemy. Powtarzam więc czynność myjącą. Piotrek zasypia. Oddala się.
Mm.
Raz, raz, dwa, trzy. Skupiasz się na czubku swojego nosa. Odpływasz, włosy rosną. Mycie, mycie i po myciu. Najważniejszy jest sam istotny zabieg. Zobaczmy, jakie są do niego dalsze przygotowania. Przygotowując zabieg, Wyjmuję nową głowicę, która jest przygotowana do robienia zabiegu. Igły w samym dermarollerze mogą być różnej długości.
Mhm.
Największe są dwumilimetrowe, tych nie stosujemy. One powodują, że nakłucia są aż do krwi.
Mhm.
Mogą być igły jednomilimetrowe i mogą być igły półmilimetrowe, a nawet mniejsze. Do głowy stosujemy igły półmilimetrowe.
A panie Sławku, jak to działa w sumie? Dlaczego wsadzamy igły do głowy?
Dlaczego wsadzamy igły do głowy?
No tak, to jest dobre pytanie.
To jest dobre pytanie, bo o co w tym wszystkim chodzi?
Aha.
Najważniejsze jest, żeby przebić się przez tkankę ochronną, czyli naskórek, który powoduje, że zatrzymuje on do dziewięćdziesięciu ośmiu procent wszystkich substancji aktywnych na zewnątrz.
Mhm. Mhm.
Tak jest w wypadku kremów do twarzy, tak jest też w wypadku produktów do włosów.
Mhm.
Zupełnie inaczej jest w momencie, kiedy następuje przebicie tej, tej ochronnej warstwy i wchodzimy do wnętrza organizmu, powodując przy okazji pobudzenie skóry do budowy nowych naczyń krwionośnych. No i w końcu sam zabieg. Po mimice twarzy, a także odgłosach będziecie mogli zobaczyć, że żeby być pięknym, trzeba cierpieć, co Piotrek nam potwierdzi. Zacznę aplikować peeling do skóry w celu zmniejszenia ilości naskórka i w celu dezynfekcji. Taka dezynfekcja na szczęście wystarczy, bo tutaj, tak jak wspominałem, to nie są igły dwumilimetrowe, tylko półmilimetrowe, więc one wbijają się tylko powierzchniowo, przerywając tą skórę na wierzchu.
Mhm. Mhm.
No, taka jest tego rola. Oczywiście głównie znamy dermaroller ze stosowania do skóry twarzy,
Mhm.
ale są też specjalne produkty specjalistycznie przygotowane do stymulowania porostu włosa. Myślę, że
Tutaj, tutaj proszę na placek zaaplikować.
to jest peeling, to jeszcze nie jest sama substancja.
Dobrze. Ale ja wierzę, że mi wszystko pomoże.
Teraz dobrze zaaplikujemy z przodu, gdzie głównie potrzebna jest stymulacja.
Tak, tutaj. Na placek. O, tak jest, dobrze.
Wstępnie po zrobieniu, wstępnie po zrobieniu dziur, harmider u nas w salonie wynika z tego, że jest to żywy organizm.
Okres świąteczno-noworoczny.
Okres świąteczno-noworoczny, ale o włosy trzeba dbać zawsze, również w tym okresie.
Zdrowie.
Wstępnie przygotowujemy produkt aktywny. Ja mam dermaroller ze stymulacją i rozpoczynam masaż.
Który wymaga dużo cierpliwości i wysiłku, ponieważ to boli.
Boli szczególnie z przodu, blisko czoła.
Ale warto.
Te osoby, które robiły sobie zabieg dermarollerem na twarz, wiedzą, że okolice tutaj czołowe są najbardziej bolesne. Tak samo jest, o teraz tutaj zacznę.
O, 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 o.
Jest to jednak miejsce, gdzie Piotrek najbardziej potrzebuje pomocy.
Okej.
Aplikujemy odrobinę produktu tam, gdzie planujemy powtórzyć zabieg rollerem. Następnie w celu absorpcji powtarzamy zabieg. Następny rządek. Ten produkt akurat jest płynny, co pozwala nam bardzo swobodnie rozprowadzić go. On jest przygotowany specjalnie do stosowania w maszynach mezoterapii. Produktu. Przechyl głowę do tyłu. Zastosujemy wprowadzenie teraz produktu tak mocno do tyłu, mocniej.
Tutaj, nie?
Mhm, dziękuję. I tutaj w miejscu, gdzie potrzebujemy tego najbardziej, powtórzymy aplikację. Po zrobieniu, już chyba możesz się przechylić, już nie powinno cieknąć. I w najbardziej bolesnych miejscach, przepraszam, Piciu, Stosuję to jeszcze raz.
I mean private hire, private jewelers.
Następnie powtarzam ruchy pionowo.
They stand out, and you should always do gels with the dark colour, no?
Ale warto. Boli, ale warto. Są efekty. Nie chcę mieć łysych placków.
To, co teraz obejrzycie, to efektu pięciu sześciu tygodni pracy, na które trzeba rzeczywiście uzbroić się w cierpliwość. Ale i Ty możesz mieć lepszy efekt. Jak widzimy, skóra jest zaczerwieniona. Nie ma na niej jednak kropli krwi. Jest to tylko silna stymulacja skóry, która po- pozwala, że następne dziesięć minut produkt wprowadza się lepiej. Widać, że postęp i technologia wkroczyły wielkimi krokami również do fryzjerstwa. Tak, to prawda. Możemy walczyć już ze wszystkimi problemami dotyczącymi włosów, także ich braku. Mam nadzieję, że ten film Was zainteresował i chętnie przyślecie mi pytania na wideo na adres slawkamail, pisane razem, małpa interia kropka p l, tak, żebym mógł na nie odpowiadać w moich filmach. A dzisiaj dzięki i do zobaczenia.